No, z tej strony Szalony Gracz Besy. Dzisiaj zagram jeden versus jeden z Belarusem. Ym, Belarusem ma też oczywiście kanał. Yy, zapraszam. Link w opisie. Belarus Besy. Ym, aha. Dobra. To my teraz poczekamy na Belarusa, bo ma y, problemy techniczne, tak można to nazwać. My zagramy jeden versus jeden y, na mapkę Nun, y, czyli y, y, ta zburzona pieczara od tyłu i po angielsku. Wiecie, ta mapka. I zagramy sobie, bo oczywiście Belarus też ma. Był. Hmm. Teraz trochę skupienia muszę dużo. Kurczę. Jezu, jak on to szybko ich zabija. O! Mało H P było! Nie! Musiałem! Ja cię kręcę, ale krzyknął. Kurczę! Nie no Jezu, jak ja nie mogę, jak jestem nubem. Serio? Znowu go wywaliło. <laughs> To będziemy musieli jeszcze zagrać jeszcze raz, oczywiście. Ale w ogóle bot za niego grał, on taki dobry jest. sto siedemdziesiąty pierwszy. Wow. Co on jest? Ja. A to dobrze, że on tego nie widział. No, raczej. Bisufnaj, bo nas to go wywala, wiesz, my tutaj poczyty ten napisaliśmy, nie napisał, że miał dziewięćdziesiąt procent i mnie nas to wywalało. <laughs> Nas to wywalało. Zapraszam też do klubu. Rekiny, no tak naprawdę to nie zapraszam, byłem w innym klubie, tylko że mnie wywalili z klubu. To były Darylki, Daryla. To jest ten klub. No, i byłem w nim, ale już nie mogę dołączyć. Jeden genę mnie musiał zdenerwować i mnie nas to z klubu wywalił. Stałego członka mnie zdegradował. Kiedy on był ten? Tak tylko wywala? Jezu. Hmm, to my widzimy się, jak Belarus będzie szulna i będziemy znowu jeszcze raz grać. Siemano. Jednak okazało się, trochę na długo czekałem i no to było fly, więc nie chciało już mi się długo czekać. Nie wiem, może kiedyś zagramy na pewno. Dzisiaj sobie zagramy w zadymę, bo mam misję do wykonania pamką i takie tam, takie misje normalnie, wiecie. <laughs> Po prostu misje. <laughs> O. Skupienie. Jak wali.
Jezu, ten ma jeszcze tak mało H P, wszyscy mają mało H P. Ja! Serio musiał? Nie, no dobra, muszę się bardziej skupić, bo ja się non stop interesuję na filmie. <laughs> Jaka cisza trochę. To coś nie za dobrze, ale skupienie to tak jest. Każdy tak się skupia. Może nie każdy. O, o. Lecz się, lecz, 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 lecz. <laughs> Dobra, nieważne. Co to był za tri, tri, <laughs> Już nie umiem nawet wymawiać. Jezu, co ze mną się dzieje? Ła. Ta biwal jak nie wiem. Ła. Weź mnie zostaw, weź mnie zostaw, weź mnie. Ja cię kręcę. O, dobre zagranie Mortisa. No to dobrze. Mortis przynajmniej jest dobry trochę. Też jestem dobry. No, może trochę ja jest taki dobry. Na maksa dobry nie. No dobra, Roman. O, <laughs> może to z Polski. O Jezu, jak ja to wygrał. Oh my god. O, ale... Nie! Ale ja cię kręcę, jak ten cisną. Jeszcze mi wywal... Ja piko. To ciężko, ciężko idzie. Dobra, jedziemy z tym śledziem. Dobra, nice. Uuu, nawet niezłe triki umie. Ciekawe, czy strzelić... Wow. Trzy sekundy zostały i on takiego trika zrobił. Ale ja, ja co? To ja nie mogę, takiej nigdy w życiu nawet mi się nie uda. Może? W przyszłości, gdy będę miała takie duże fuchy? Stoję jakoś, że nie wywalę jakieś na kilka zgłoszeń, ten problem dwa razy i nadal. No teraz wrócił. Hm. Tylko to napisał i offline. <laughs> A miałam z nim zagrać. Tak to go wywala. Dwa razy i nadal to samo się dzieje X D. Ja.
Kurczę, nawet sto osób tutaj jest, nawet nie wiedział.
Nie, tak nie jest.
Ja cię kręcę. Dobra, no my raczej to już kończymy. Najwyżej ostatnia rundka zagramy. Ym, jakaś dobra postać, szkoda, że nie ma Mortisa. Gdyby Mortisa miał. Dobra, muszę kończyć, bo tutaj jest trzesk niesamowity. Nara.